E, przepraszam bardzo, czy ja jestem na antenie?
O nie, tego się nie spodziewałem. No i słuchajcie, moi drodzy, bo cały czas trwa giveaway na takiego oto digla. Jest to nadmorska ulica o wartości co najmniej sześćset złotych, ponieważ jest to covert i cena cały czas rośnie. I dodatkowo kosa Kukri Knife Vanilla o wartości co najmniej osiemset złotych. I to wszystko do zdobycia na moim Discordzie w kanale Bulion Myślnik Kosa. Link w drugiej linijce opisu. Także dołączajcie i bierzcie udział w giveawayu. Czas macie do trzydziestego listopada. Jeśli chciałbyś pozbyć się swoich starych skinów i zamienić je na nowe, to Pirate Swap zdecydowanie może ci się przydać. Jeżeli zalogujesz się na stronę z pierwszej linijki opisu lub użyjesz mojego kodu bulion, to otrzymasz bonus plus trzydzieści pięć procent przy doładowaniu. Czyli na przykład, jeżeli doładujesz sobie sto dolarów, to finalnie otrzymasz aż sto trzydzieści pięć dolarów. Wymiana skinów jest banalnie prosta. Zwyczajnie zaznaczamy skiny, które chcemy wymienić, a jeżeli brakuje nam pieniędzy do jakiejś kwoty, możemy doładować swoje saldo, dzięki czemu aktywuje nam się bonus plus trzydzieści pięć procent do danej transakcji. Następnie klikamy potwierdź i teraz właściwie cała magia dzieje się sama. Potwierdzamy jedynie trade i cieszymy się nowym skinem. Hello guys.
Hello.
Hej, hej!
O nie.
I go ramp.
I... Ziu, ziu, ziu.
<laughs> Are you clown? Maybe.
Hello, children!
O nie, ale to jest creepy w ogóle.
Bulion.
What?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ale <laughs> gdzie? Tak myślałem, że jesteście Polakami.
No tu, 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 tu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Zobacz, jaką on ma piękną kosę.
Czy ty się słyszysz czasem, człowieku?
Ramp one, three. Three ramp.
<laughs> Ej, proszę mnie nie blokować.
Nagrywasz? Nagrywasz?
E, może?
Bo to będziesz miał koncert. Bardzo ładnie kolega śpiewa.
It's B.
O kurczę, no nie spodziewałem się czegoś takiego. Ile macie lat, panowie? I czemu nie jesteście w szkole albo pracy?
dwadzieścia trzy.
I czemu nie jesteście w szkole albo pracy?
Bo mi dzisiaj rano szybę kamieniem wybili. I musiałem auto oddać do mechanika.
Aha. O kurczę, a ci wandale. O, ale masz kosę ładną.
Ze złości po prostu, wiesz co, do pracy mi się nie chciało iść i z całej siły wybiłem szybę.
Ej, to dobry patent ogólnie, powiem ci. Git. Defuj! Ha, przeżyłem.
A tak mówię, coś znajomy głos jakiś.
Ale że mój?
No ta, ta.
O kurczę.
Ale że cię spotkam we wtorek o dwunastej na Niuku, to raczej nie, nigdy bym nie pomyślał.
Bo ja jestem bardzo nieprzewidywalny, wiesz?
A, rozumiem, rozumiem. Jesteś zwinny, szybki jak nutria.
Dokładnie, ale mam do tego nadwagę, także różnie to bywa. Ja mam takie pytanie, może trochę personalne. Czy naprawdę twój kolega jest klaunem?
Tak, tak. Ja, możesz mówić bezpośrednio do mnie, ja nie potrzebuję pośrednika.
Mam.
A, okej, okej. Myślałem, że klauny nie mówią.
Cześć! Nie, to mimy, mimy nie mówią.
O kurczę. Mimy nie mówią, aha, faktycznie. Kurczę, dawno w cyrku nie byłem.
No widzisz, to musisz się przejść koniecznie.
Ale wystarczy, że mieszkam w Polsce, to już jest wystarczający cyrk.
No tak, to jest jeden wielki cyrk, nie?
Pff, dobra, ten mecz nie będzie poważnym meczem, no na bank.
E, przepraszam bardzo, czy ja jestem na antenie?
O nie, tego się spodziewałem.
To serio ty śpiewasz, mordo?
Tak, tak, no mam taki anielski głos, wiesz?
Ej, no to trzymaj A W P za to. Masz. Chodź, chodź.
A to daj, daj, daj. Jezu, dzięki, no.
<laughs> A, sprankowałem klauna, yeah! A powiedz mi, stary, jak wygląda pensja takiego klauna w sensie? Bo to jeździsz do cyrku, czy jak?
Nie wiesz co, w balonach mi płacą.
W balonach?
Tak. Ale wolę, wolę jak kobiety mi płacą jednak, wiesz?
A, okej, rozumiem.
Tak średnio.
Co na chuj?
A oddycha tylko helem.
No, bo to tak bez tych balonów tak średnio mi jest, wiesz, bo ja jak się nawdycham helu, jak się nawdycham helu, to mogę latać, no.
Helem? O kurczę. No to niezłe masz skille, powiem ci.
M.
Bulion robimy zawody w no-scope'ach.
Dobra. To jest wyzwanie, tak?
No, wiesz, tu masz dwóch profesjonalistów.
Aha, rozumiem. O co się zakładamy?
O całusa.
Dobra, może być. Ale tylko A W P czy scout też?
Obojętnie, mo może być... A, i z diglem, z diglem koniecznie.
Ale z Digla nie da się zrobić no-scope'a.
Bo to wiesz co, musisz wyłączyć monitor.
A, dobra, taka taktyka. Kumam, kumam.
Nie, nie, wydaje się tyle.
Kurde! Tra... Raz dostał, ale kurde się nie liczy. <laughs> O, ej, Radek, nie miałeś w niego strzelać.
Nie, no przecież no-scope'y miały być.
A, racja. No tak, zaliczam. Dobra, on jest odpalony. Ten clown ma cheaty, proszę państwa. Okej, podejrzane. Okej, to było dziwne.
Nie uratowałeś.
Nie, nie, nie. Au.
A czemu ten twój rekin ma kolczyk wokół?
Bo jest y, nowoczesny.
Ten rekin to alternatywa.
Two ladder. Wait, two secret.
A przeczytaj od tyłu.
<laughs> Ale z twardym R?
<laughs> No chyba tak, nie wiem, nie wiem. To już własna interpretacja. Noob team.
Prawie, prawie, prawie.
Bardziej prawy skos musisz, wiesz?
Kurczę, muszę zainwestować w linijkę, wiesz?
<laughs> No, dobry pomysł.
Ej, dobra, wy jesteście odpaleni chyba. Jak wy strzelacie tak te no-skopy.
Nie, nie, wydaje się.
Co jest grane? Dobra, ostatnia runda, gramy eko. O, dziękuję. Długi pies.
Masz tego long ding, long ding donga masz.
Wow, nice.
A mogę cię oskamować z Dragon Lorki?
A w jaki sposób?
No, wyślesz mi ją i nie będziesz się prosił o zwrot.
O kurczę, no, powiem ci, takiego sposobu na skam jeszcze nie słyszałem.
One guy.
Kurde, no jak to trafić? Przecież to się nie da. <laughs> Nie, chyba odpuszczam, nie? Oni są za dobrzy. Przegrałem w no-scopy.
Ale ich sklaunowałeś.
Jak coś, to mnie nie ma.
A gdzie jesteś?
No, tam albo tam.
A, okej, okej. Ej, dobra, panowie, już nie gram tych no-scope'ów, wygraliście. Ja jestem za słaby.
Dobra.
To zagrajmy na same kosy teraz. O, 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 o.
Okej, to brzmi jak wyzwanie.
One outside.
Nie! <laughs> Jeden. Drugi.
Oszukujesz.
Nieprawda.
Heaven.
<laughs> Nie, zostaw mnie. O! Co? Trzeci!
Nie, ty jesteś, człowieku, niemożliwy. To jest...
One ramp. One on chicken house.
Na shotej.
Czwarty.
Two outside.
Piąty.
Powiedz mi, co ty robisz, żeby być tak dobrym z kosy?
Eee, biję boty codziennie.
Z, Krako- z Krakowa jesteś.
<laughs> Nie, ale okolice Poznania to też, wiesz.
Kto piękniej kradnie bydło, powiedz sam! Ja tutaj a krówsko już cięce oczy ma!
Co to jest?
Chyba przegramy to, wiecie?
Kurde. Panowie, to jest mój mecz o rangę. Dawajcie, trochę hardujemy.
To czekaj, czekaj, ja, ja już mam taki pomysł, co zrobić.
Odpalić cheaty?
Poczekaj, poczekaj. O, nie, czekaj, czekaj, bo...
Nie, nie, za... za...
O! Sorry, kichło mi się.
A, na zdrowie, na zdrowie.
Dziękuję.
No nic, dzięki panowie, fajnie było, ale się skończyło.
Dzięki.
Chcecie kogoś pozdrowić?
Kiedy będzie odcinek?
Eee, za kilka dni.
Eee, moją, cór moją córkę Weronikę chciałbym pozdrowić.
O, no to pozdrawiamy. A pan clown?
Ja y, mogę pozdrowić Alana Futera.
No i ekstra. Dobra, dzięki panowie, fajnie było.
Miłego dnia, na razie, cześć.
Również, miłego, miłego, hej, hej, hej.
Siemanko.
Kurde, ale fajny meczyk, takich widzów to ja lubię. Eee, no, subskrybujcie kanał i na razie!